Celem tutaj jest zatruć płuca Żydów w Judei i Samarii. Tak, proszę Państwa. Poparcie dla masakry z 7 października rośnie. To oczywiście pochodzi z terenów kontrolowanych przez władze palestyńskie. Według niedawnych badań musisz zrozumieć, że to nasi sąsiedzi, ludzie, z którymi Żydzi codziennie jeżdżą tymi samymi drogami. To nie jest gdzieś daleko w Gazie. Coś takiego nie istnieje. Poza tym ogrodzenie graniczne nie pomogło 7 października, ale nawet przy względnym współistnieniu w Judei i Samarii, i mówię względnym, Arabowie mogą jeździć po naszych drogach i pracować w Rami Lewi, więc Żydzi też mogą wchodzić do strefy A. Wielu sąsiadów popiera lub świętuje masakry Żydów. To jest sedno sprawy. Ważne jest, aby zrozumieć, że to jest nasza rzeczywistość. Większość popiera masakrowanie Żydów i to są ludzie, którzy żyją obok nas na co dzień. Chcę przejść do innego tematu. Chcę porozmawiać o terroryzmie ekologicznym w Judei i Samarii. Przez ostatni tydzień w Gush Etzion musiałem spać każdej nocy przy zamkniętych oknach. A w Izraelu panuje fala upałów, Arabowie z pobliskiego Betlejem i okolicznych wiosek sprawiają, że nie da się oddychać. To było okropne, to było nie do przyjęcia. Palą śmieci, palą odpady. Kto wie, co jeszcze tam palą w tych rejonach. I wiem, że Kneset się tym zajmuje. Jak poinformowało Ministerstwo Ochrony Środowiska podczas nadzwyczajnej dyskusji we wtorek, Ministerstwo Ochrony Środowiska przedstawiło krajowy plan strategiczny zapobiegania temu, co nazywają zanieczyszczeniem transgranicznym oraz rozwiązania kwestii środowiskowych w rejonie Judei i Samarii, a przede wszystkim zjawiska spalania odpadów. Sedno sprawy jest takie, to musi się skończyć. To inna forma terroryzmu, to jest celowe. Celem tutaj jest zatruwanie płuc Żydów w Judei i Samarii. Właśnie do tego dążą i niestety to działa. Osoby nielegalnie spalające powinny odpowiadać przed wymiarem sprawiedliwości. To forma terroryzmu, którą trzeba wyeliminować.